Witam Was serdecznie, widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy próbowali z 20 zł zrobić kosę. Mam na to parę prób, jak widzicie. No i zobaczymy, czy się uda. Dzisiaj też będzie do wygrania skin o wartości 50 zł. Jeżeli chcecie wziąć udział, zostawcie suba i lajka i napiszcie w komentarzu, jakiego skina do 50 zł chcielibyście wygrać. I w następnym odcinku wylosujemy zwycięzcę. Teraz przejdziemy już do batelek, myślę. Także do 20 zł może dwa Rust Case'y na trzech w trybie standardowym. Zobaczymy, czy ktoś do nas dołączy. Chyba nikt się nie skusi. Zobaczmy. Na razie przegrywamy. I chyba udało się wygrać, tak. Czyli mamy już 3 zł do przodu. Razem będzie to 24 zł. Także teraz może jeden Plague Case na booście i Rust Case na booście. Na trzech Underdog. O, już do nas dołączyli. Także spójrzmy. O! Z tego trybu nie udało się wyczuć. Także musimy spróbować jeszcze raz. Może w taki sposób. Skoro raz dała, to może teraz też da. Okej, mamy najlepszy item. O! Bardzo ładnie daje ta skrzynka. I z 20 zł mamy 85.
Ale dalej nie będę grał za wszystko, spróbujemy tak. Skoro ta skrzyneczka daje, to spróbujmy. 2 na 2 razy dało. Niestety raz w trybie underdog. O. Niestety nie dam. Ale może w drugiej. Niestety. 100 zł. Dobrze. To spróbujmy znowu z bitwą za 20 zł. Z tą skrzyneczką i znów z tą. Znów na 4. Szansa, że wygram, jest mniejsza. Ale jak już się wygra, no to no niestety. Okej. To tak. O, bardzo ładnie nadało. 30 zł. Okej. Złotówka, ale prawdopodobnie to wygraliśmy. To nie będzie droższe. No tak. Z tego 60 zł w takim razie. Może zrobimy bitwę za 40 zł. Dajmy bota i samu.
Okej. I jeżeli nic nie poleci USP znowu, no to chyba to mamy. Powiem wam, że wow. Z 40 zł 300. Świetna jest ta skrzynka. Także chyba zagramy jeszcze raz. Tym razem też dwie, nie ma co. Ale tym razem underdog. Ogólnie kiedyś z tej skrzynki kosę wydropiłem. Bodajże Gamma Doppler Bowie Knife. Także wiem, że ta skrzynka potrafi rzucić. Okej, chyba mam najgorzej, tak. I chyba to wygrywamy. Tak, znów. Czy my już nie mamy kosy? Nóż. Ile kosztuje najtańsza kosa? 395 zł. <laughs> Okej, to mamy już. A dobra, jeszcze zrobimy znów Plague Case'y. Dwa. I okej, tyle. Trzech klasyczna. Rzadko kiedy gram na dwóch, chyba że naprawdę bitwa jest droga. Spójrz. Okej, najgorzej nam. Niestety. Ale może jakiś uspik? O, może? Tak, znów. Wow. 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 500 zł mam ze 100. No to znów. Czterech underdog teraz. Skoro tyle wygrywamy, to niech będzie underdog. Bot Isamu i bot Rosso. Okej, znów mam najtańszy item. Niech bot Isamu jeszcze tutaj coś. I chyba... Wow.
Wow. <laughs> No jak widzicie, za 700 zł, z tego, co mi się wydaje, można wziąć bardzo fajny nóż. 760 zł nóż. No okej, na przykład taki Bowie knife. To już są fajne noże. No i co? Napiszcie w komentarzu, jakiego skina chcielibyście wygrać do 50 zł. No i to tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Tak, żegnam.